Dobrze, ponownie co udało się kupić? To wszystkie zakupy są, powiem Wam, z jednej giełdy. To, co tutaj widzicie. Ale zanim zaczniemy tak szybki przegląd zrobić, yy, zrobimy, to yy, chcę Wam pokazać. Yy, tutaj nie wiem, czy pamiętacie, z Drezna yy, zegar i barometr z termometrem. Udało się kupić. One były, yy, no, jakby to powiedzieć, yy, luźno, osobno po prostu. Zrobiłem takie coś, decha, yy, dokupiłem kluczyk, dokupiłem tutaj taki dzwoneczek i powstał taki zestaw marynistyczny. Zapraszamy na odcinek. Co udało się kupić? Dobra, zaczniemy od rzeczy tu najmniej ciekawych. Szybciutko. Yy, wielki talerz, naprawdę. Bardzo duży. To kupiliśmy dla siebie, więc tutaj nie będę się dużo. Ktoś ciekawy, taka sygnaturka. Tak myślimy, jakaś imprezka, coś domowa, to nie wiem, czy to ręcznie malowane. Pojemnik na cebulkę ceramiczny. Nie ma żadnych sygnatur. Jakiś tam ceramiczny pojemnik stary, aptekarski. Tutaj jest bardzo fajna rzecz. Eee, okres secesja. Bardzo stary, ale niesygnowany. Tutaj jeszcze nie rozszyfrowałem, nie wiem, co to znaczy. Nie mam pojęcia. Pod metką nie ma sygnatury, bo sprawdzałem. Bardzo ładne. Naprawdę tu zdobienia takie. Gewürz, to co to, Ola, jest? Przyprawy, tak? Warzywa? Ja to nie wiem, kurde, ja to jest te... Mm, sorał. Kurczę, niestety nie było... Nie było podstawka, tylko talerzyk i talerzyk i filiżaneczka. To już jest sprzedane w ogóle. <clears throat> Co ciekawe, słuchajcie, w Polsce udało się kupić za piętnaście złotych. Miałem nie mówić cen co na handel, ale dobrze, tutaj yy, to, co żeśmy kiedyś z Olą trafili w Dreźnie, yy, takie pucharki, yy, dwa mniejsze, dwa większe.
No. Tutaj Ola osłonkę sobie kupiła. Mówię, tu ta ceramika to takie. E, słuchajcie, taka g-, gablotka ze szkłem. To gdzieś tam jeździmy czasami, gdzieś tam na giełdę się wystawiać, to jakieś tam na jakieś bibelociki takie, żeby to gdzieś wyeksponować w gablotce, może jakieś sreberko, coś ciekawszego takiego. Następnie kieliszki, zielone kieliszki, tak jak tutaj widać. Jakiś tam ręczny szlif. O. Kieliszki takie zawsze kupuję, jak cena jest yy, yy, niedroga, bo mówię, kieliszków takich to rzadko gdzieś się spotyka. I lecimy teraz tak, słuchajcie, mosiężny taki, to jest chyba kwietnik. Jak jest mosiądz, lecimy dalej z mosiądzem. Wielka, naprawdę duża waga. Cena bardzo fajna była. Naprawdę, tu jeszcze handlarz, jak ja już kupiłem, zapłaciłem, to, to, to podchodzi handlarz i bierze pan to, bierze pan to, czy, czy to ja kupuję? A on... <laughs> Ja mówię, nie, to już jest kupione. Bardzo fajna waga. Słuchajcie, dalej lecimy. Tu jest kamienny jakiś taki obraz religijny. Nie wiem, anioł z kimś, ale co to jest? Ale to jest bardzo ciężkie. O kurde, wyjmę tu. Zobaczcie. Tu nawet jest gdzieś, powiem wam szczerze, sygnaturka jakaś. Tu coś jest. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty rok? Dobrze widzę? Jakiś podpis, coś jest tutaj. Myślałem, że to gips, ale to nie jest gips. To będzie betonowa, bo jest... Jezusicku, bardzo ciężka. I tak. <clears throat> Skrzynka do M G. Naboje do M G yy, czterdzieści dwa czy trzydzieści cztery. Ale słuchajcie, bardzo fajna, bo aluminiowa. Aluminiowych jest, rzadko się trafiają. No i kurczę, yy, to, to Ola znalazła. Cena dwadzieścia złotych. dwadzieścia złotych cena zakupu, wierzcie lub nie. Takie skrzyneczki aluminiowe, bo stalowe to, to, to są tańsze, ale aluminiowe około dwieście złotych, sto osiemdziesiąt złotych. Bardzo fajna. Mm, słuchajcie, tutaj takie rzeczy, pierdolety też na giełdę, tak jak gdzieś tam mówiłem, czasami też trzeba mieć takie pierdółki. Za te rzeczy tutaj, które widzicie, lusterko, taśma do mierzenia, waga, yy, to jest jakiś przyrząd do mierzenia, kłódeczka, tutaj jakiś smar do chyba konserwacji węży. Za te przedmioty pięćdziesiąt złotych, ale ty, kurczę Ola, teraz tak się skapnąłem, że zbite lusterko to co tam? siedem lat nieszczęść, tak?
Och.
Zobaczcie, kurde, w transporcie do domu a było całe.
Faktycznie.
Niestety uszkodziło się.
Nie, nie ma co wierzyć.
Tak w ogóle cześć.
A no. <laughs> I ja też.
Gdzie ty jesteś? A tu.
A ja gdzieś schowana. Nie, nie widzę się. Gdzie? O, cześć.
Jest Ola.
<laughs>
Dobra. No, także takie bibelociki starocie fajne, pięćdziesiąt złotych. To jest fajny zestaw, kowadełko takie z takimi narząd-, przyrząd-, narzędziami. Jakiś taki zestaw, słuchajcie, to jest pamiątka. To od znajomego kupiłem takiego Kamila, jeżeli ogląda, to pozdrawiamy. Bardzo fajny chłopak. E, jakaś pamiątka jest, bo tu jest dwudziesty, co to jest, czerwiec, pięćdziesiąty piąty rok. Tu dwadzieścia pięć.
Na dwudziestopięciolecie czegoś.
Mhm, tak, właśnie tak samo, na dwudziestopięciolecie czyjejś pracy gdzieś, nie wiem.
Ale co tam?
To jest tu obracane. Bardzo fajne. Są ludzie, co kolekcjonują kowadełka takie. Mniejsza z tym. Słuchajcie, fajne to. Srebrne łyżeczki z emalią. Naprawdę cena bardzo fajna. E, zobaczcie, jaka emalia. I tu ja wam pokażę sygnatura niespotykana. Na pewno większość z was nie widziała takiej. Znaczy tutaj macie obrazek. O, rosyjska sygnatura dziewięćset szesnaście srebro. Powiem wam tylko tyle, to zostajem, zostawiamy sobie, dlatego mogę powiedzieć, za dwie te łyżeczki zapłaciłem pięćdziesiąt złotych. Kto tam się orientuje w cenach, to wie, że byle mal-, maluteńka łyżeczka, czy do jakiejś solniczki, czy do czegoś, to pięćdziesiąt złotych i więcej wołałem, a to jest z emalią, także bardzo fajne. Taki widelczyk z rączką ze srebra, tu mosiądz, sekundnik, bardzo fajny stary sekundnik, sprawny, świetny. Tak sygnowany. Możecie z tyłu <laughs> słyszeć ekspres do kawy, właśnie się wyłącza, to przepraszamy. I słuchajcie, to bardzo fajne. Zobaczcie, jakie kurde janczarki. Naprawdę duże te dzwonki, niepęknięte całe. Na takim pasie grubym, ja to wyczyszczę, ale ekstra. No naprawdę one po kilka stów gdzieś tam sprawdzałem się cenią. A to kupione za naprawdę śmieszne pieniążki. Dalej takie samochody dwa, stare zabawki. Ja to, kto tam mnie ogląda, to wie, że kupuję takie rzeczy. Jakaś wywrotka i wóz strażacki. Drabina tu jest do przymocowania.
Taki zestawik. I co jeszcze? Yy, chyba wszystko. Ostatni przedmiot.
To ja jeszcze tylko dopowiem, że tutaj to są przyprawy, bo ja tak się zamyśliłam, bo ja czytałam coś.
A przyprawy. Gewürz to przyprawy.
Tak. Gemüse to są warzywa. Gemüse.
I słuchajcie, na końcu taki szczalik. Fajny. Zobaczcie. Piękna, grube szkło, takie, takie miodowe bym powiedział. Yy, okuta, papierośnica okuta srebrem. Tutaj macie próbę W M F. No i pan chyba nie wiedział, że to jest uranik, bo, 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 bo nic nie mówił na ten temat. Ja gdzieś tam może być, ale on nie sprawdzał.
Nie, wspominam, że może, że może być, on mówi, że nie sprawdzał, dokładnie.
Jakby wiedział, to by powiedział, że uran. Yy, I co? Ja tam latareczką gdzieś, jak był tyłem odwrócony, sprawdziłem sobie. Teraz wam pokażę. Chociaż tu mocno jasno jest, ale zobaczcie. Zresztą to macie gdzieś pokazane na szorcie, który już wcześniej został puszczony. Bardzo fajne. Nie dość, że srebro, stare szkło w kolorze i jeszcze uran. No i co? Takie to zakupy. Kilka fajnych strzałów naprawdę w bardzo dobrej cenie. I tym akcentem marynarskim kończymy ten odcinek. Trzymajcie się.